Wiktoria Wróblewska, Gwiazda. Nadeszła ta chwila. Już niedługo mnie nie będzie. Nazywam się Joko i jestem gwiazdą. Tak, tą gwiazdą, którą widzicie w nocy na niebie. Dziś nadszedł ten dzień, w którym spadnę. I chociaż mi smutno, że już nie będę świecić na niebie, to wiem, że mam do wypełnienia ważne zadanie. Ta noc to jedna z najpiękniejszych nocy w ciągu roku. Ludzie obserwują niebo, aby móc zobaczyć spadającą gwiazdę, która spełni ich marzenia. Ja jestem marzeniem i wiem, do kogo ono należy. Jest to mała, ładna dziewczynka z rudymi włosami i dużą ilością piegów. Julka, bo tak ma na imię, od dawna myśli o kocie. Bardzo kocha zwierzęta, opiekuje i bawi się z nimi. Nie mogę doczekać się tej chwili. Słońce już zachodzi i robi się ciemno. Widzę Julkę, która razem z rodzicami rozpala ognisko. Mają ciepłe koce oraz leżak. Julka jest radosna, śpiewa, podskakuje. Mama otula ją i razem siadają przy ognisku. Chyba o czymś rozmawiają. Spróbuję podsłuchać. Mamusiu, kiedy zacznie się? Już niedługo, odparła mama. A myślisz, że spełni się moje marzenie? Julciu, jeżeli się czegoś naprawdę mocno pragnie, to marzenia się spełniają. Bo wiesz, mamusiu, ja bardzo chcę mieć kotka, takiego malutkiego, szarego kotka. Mam nawet dla niego imię. A powiesz mi, jak go nazwiesz? Od kilku dni po głowie chodzi mi takie trochę śmieszne imię. Joko. Bardzo ładne. Będzie pasowało dla kotka. Jest coraz ciemniej. Moje koleżanki już błyszczą. Julka spogląda w niebo. Pierwszy raz zobaczy, jak spadamy. Słyszeliście? Julka chce nazwać kotka Joko. Bardzo się cieszę. Będziemy mieć takie samo imię. Dziewczynka nadal rozmawia z rodzicami, pokazuje palcem gwiazdy. Jeszcze mnie nie widzi.
Zaczynam błyszczeć. Muszę zwrócić uwagę Julki. Nie wiem, może zacznę migać? Boję się, że mnie nie zauważy. Spróbuję mocniej świecić. O, widzę Julkę. Patrzy w moim kierunku. Trzymajcie kciuki. Spadam, aby spełnić jej marzenie. Lecę. Zauważyła mnie. Do zobaczenia, kochani. Mamusiu, mamusiu, patrz, spadająca gwiazda. Kochana gwiazdko, bardzo chcę mieć kotka. Proszę, spełnij moje marzenie. Jest mi niewygodnie. Co się dzieje? Ciemno w tym pudełku. Słyszę głos miłej dziewczynki, która wyciąga mnie, bierze na ręce. Ale ma ładny uśmiech i śmieszne piegi. Chyba się zaprzyjaźnimy. Tylko dlaczego tak skacze i krzyczy, że jestem jej spełnionym marzeniem? Mamo, tato, jaki on śliczny, ale jestem szczęśliwa. Mały, szary kotek, takiego właśnie chciałam. Joko, mój kochany, kocham cię. Cześć, mam na imię Joko i jestem słodziutkim kotkiem. Witajcie, kochani.